Dziupla lektorska SOWA zaprasza. Chodź, bajeczkę ci opowiem, żeby sny się piękne śniły, żeby życie rozpieszczało i zmartwienia precz przegnało. Bajki dla Majki. Za lasem i rzeczką, tam gdzie rosną wysokie paprocie, a wieczorem świecą robaczki, stała mała krzywa chatka. Mieszkała w niej babcia Kasia. Miała siwe włosy, czerwony fartuch i bardzo dobre serce. Czasem była głodna, ale nigdy nie przestała się uśmiechać. Pewnego dnia w zakamarku starej skrzynki na ziarno babcia znalazła coś dziwnego. To było jedno, jedyne ziarenko grochu, błyszczące jak mleczna perełka. Aj, ty mały cudaczku, szepnęła. Zasadzę cię, może urośnie z ciebie coś dobrego. I zasadziła, a potem codziennie podlewała i śpiewała cichutko. Rośnij, grochu, w górę, w górę, niech ci świeci słońce z chmurek. Groch rósł, najpierw wypuścił listek, potem łodyżkę, potem pęd tak długi, że owijał się wokół płotu, drzewa i dachu. Aż pewnej nocy strączek grochu otworzył się i z jego wnętrza wyskoczył kogutek. Miał złoty grzebień, skrzydła jak wachlarze i mówił ludzkim głosem. Kukuryku! Dzień dobry, babciu, będę ci pomagał! Babcia się nie przestraszyła. Pokiwała głową i zaśmiała się. Zawsze marzyłam o kimś do rozmowy. Od tej pory kogutek był z babcią codziennie. Budził ją rano swoim kukuryku, przynosił wodę z potoku, zbierał jagody, a nawet przeganiał myszy z komórki. Pewnego dnia pod pędem grochu coś błysnęło. Babcia schyliła się, a tam srebrny kubek. Babcia zdziwiła się i powiedziała: Szkoda, że pusty, napiłabym się mleka. Po tych słowach stało się coś dziwnego. Kubek sam się napełnił mlekiem, a potem malinową herbatką, a potem kompotem z rabarbaru.
Ach, co za cud! Westchnęła babcia. Ale będę go używała tylko od święta, nie codziennie. I tak robiła. Piła z kubka tylko wtedy, gdy była bardzo zmęczona albo odwiedzał ją ktoś głodny. Ale wieści wędrują szybko. Usłyszał o kubku pan dziedzic. Bogaty, brodaty i bardzo chciwy. Co? Kubek? Co się sam napełnia? Dla starej baby? Mruknął. Przynieść mi go! Wysłał sługę. Ten przyszedł do chatki i powiedział: Babciu, pan zaprasza cię na dwór, chcę ci podziękować za twój groch. Ale babcia poczuła w kościach, że coś jest nie tak. Dziękuję, nie mogę, muszę podlewać kwiaty. Sługa wrócił z niczym. Pan się wściekł. To użyj podstępu! I sługa wymyślił chytry plan. Pewnego wieczoru, gdy niebo zrobiło się czerwone od zachodu, wpadł do chatki i krzyknął: Pożar! Pali się chałupa obok! Babcia wybiegła przerażona, a wtedy sługa porwał kubek i zniknął za wzgórzem. Pan urządził wielką ucztę. W kubku było wszystko. Sok malinowy, lemoniada z bąbelkami, nawet musująca oranżada. Goście klaskali, pili i śmiali się. Ho, ho, co za czary! Aż nagle zza okna rozległo się: Kukuryku, kukuryku, ze skradzionego kubka pijecie! To był kogutek. Siedział na parapecie, rozcapierzał skrzydła i krzyczał: Oddajcie kubek babci! Pan się zdenerwował. Do studni z nim! Wrzucili kogutka do studni, ale kogut pił wodę i pił, aż w studni nie zostało ani kropli. Wyleciał z pustej studni i dalej robić hałas. Kukuryku! Oddajcie kubek babci! Pan zawołał sługę. Do pieca go! Wrzucili kogutka do ognia, ale on wypuścił wodę, którą wypił ze studni i buch! Zalał wszystkie płomienie. Wrócił pod okno osmolony, ale dzielny. Kukuryku!
Do stajni z nim, niech konie go rozdepczą. Ale kogutek wypuścił dym z pieca, tak gęsty, że konie zaczęły kichać, zakręciły się i rozbiegły się na łąki. Pan był wściekły, złapał kogutka, oskubał go i zjadł go na obiad. Ale ojojoj, co się dzieje? Z brzucha pana dobiega kukuryku! Oddaj kubek babci! Pan próbował pić, ale za każdym łykiem kukuryku! Próbował spać. Kukuryku! Nawet kiedy mówił cicho, kogutek odpowiadał: nie ma mowy! Oddaj kubek! Pan się męczył i pocił, wreszcie zawołał lekarza. Lekarz miał zielony cylinder i torbę pełną ziół. Panie dziedzicu, rzekł poważnie, musi pan wypić syrop taki na wyciąganie kogutów. Pan wypił, a tu kogutek wyskoczył, żywy cały ze swoim pięknym grzebieniem. Nie przestanę kukurykać, dopóki nie oddasz kubka! I pan oddał, a nawet się ukłonił i przeprosił za swoje zachowanie. Kogutek zaniósł kubek z powrotem do babci, a ona uśmiechnęła się, pogłaskała go po grzbiecie i powiedziała: taki mały ptaszek, a większe serce niż cały dwór. I od tej pory, gdy ktoś rano przechodził obok chatki, słyszał kukuryku i dzień dobry. To babcia Kasia z kogutkiem pozdrawiali przechodniów, zapraszając na kakao z magicznego kubka. Dziupla lektorska Sowa.